Dostaliśmy telefon, potrzebujemy pilnie domów dla powodzian. Czy jesteśmy w stanie dostarczyć je do, do piątku? Powiedzieliśmy tak, jesteśmy w stanie to zrobić i zrobiliśmy.
U Matyldy za płotem сонирхогчдын бүгдээрэнд нь мэнд дамжуулъя. Powiedziałem, pozdrawiam wszystkich, e, którzy oglądają e, program U Matyldy za płotem.
U Matyldy za płotem.
Cześć, witajcie na kanale U Matyldy za płotem. Dzisiaj zabieram Was na targi Twój Mały Dom. W centrum miasta, do wyboru, do koloru, możemy obejrzeć mnóstwo świetnych, małych domków, które można ze sobą zabrać poza miasto. Co dziś jest na topie?
No, w tym momencie wydaje mi się, że coraz bardziej rozbudzone są wymagania klientów odnośnie powierzchni, także coraz większe domki, przynajmniej my mamy takie zapytania na coraz większe domki, także maksymalnie duże domki jednomodułowe, te mobilne, stoimy, za nami jest jeden z nich, także takie maksymalnie wyciśnięte, jeśli chodzi o powierzchnię, ewentualnie domki modułowe, dwumodułowe, czyli parterowe, ale połączone z dwóch części, ewentualnie no, domki z poddaszami czy antresolami, także to jest zainteresowanie klientów, czyli im większe, tym lepsze.
Czy ludzie dziś patrzą bardziej na cenę, czy na jakość takiego domku?
No my obserwujemy zdecydowaną zmianę. Jakość jest e, poszukiwana, dobra jakość.
Najdroższy domek w ofercie?
<laughs> Nie ma takiej.
Widełki chociaż.
Słuchaj, no te widełki cenowe, no nasze domki można już kupić pewnie od dwustu tysięcy złotych, te najmniejsze. Taka normalna cena takiego pełnokrwistego, dużego domku jednomodułowego, tudzież mobilnego, takiego, który ma około pięćdziesiąt metrów kwadratowych, to jest ten przedział trzystu do trzystu pięćdziesięciu tysięcy, mówimy o kwotach brutto, w pełnym wyposażeniu, z meblowaniem, z wyposażeniem. Natomiast domki dwu-, czteromodułowe, no mamy podpisane umowy nawet ponad, na ponad sześćset tysięcy czy ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Czy trzeba mieć pozwolenie? To jest dobre pytanie. Przede wszystkim na początku zadajemy klientom pytanie, czy to jest działka rekreacyjna, czy to jest działka budowlana. Jeśli działka rekreacyjna, to nawet łatwiej, tak, bo na pewno będziemy mogli postawić taki dom. Teraz możemy stawiać domy na zgłoszenie do siedemdziesięciu metrów i on się wpisze w to bez problemu. Jeżeli jest działka budowlana, to tak naprawdę powinniśmy postawić dom mieszkalny, czyli powinniśmy dostosować ten dom do warunków zabudowy albo do miejscowego planu zagospodarowania i spróbować otrzymać na niego pozwolenie na budowę.
Ile kosztuje przewiezienie takiego domku?
Transport korzystamy z podwykonawców i oni, oni wyceniają pod konkretny adres. Jednak z doświadczenia wiemy, że gdzieś tam w takie odleglejsze tereny Polski jest to między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych netto.
Taka ciekawostka od tej właśnie firmy, Kamil Labudda, znany również jako Budda, zakupił domki dla powodzian. Zaraz spróbuję porozmawiać z przedstawicielem firmy. Ciekawa jestem, czy stoi tutaj gdzieś domek, który kupił znany youtuber dla powodzian. Można go tu gdzieś zobaczyć?
Nie, niestety, niestety tego modelu nie mamy tutaj dzisiaj ze sobą, ale myślę, że te, które mamy tutaj, godnie reprezentują naszą firmę.
Dlaczego Budda wybrał akurat waszą firmę?
Dostaliśmy telefon, potrzebujemy pilnie domów dla powodzian. Czy jesteśmy w stanie dostarczyć je do, do piątku? Powiedzieliśmy tak, jesteśmy w stanie to zrobić i zrobiliśmy. Te domy, które dostarczyliśmy powodzianom, możecie zobaczyć na naszym kanale YouTube'owym, jak one wyglądają w środku, jaki to jest standard. No ci ludzie byli zadowoleni, po prostu no, było te, był efekt wow.
Słuchajcie, bo taka innowacja na targach, e, jurta, także pierwszy raz do jurty. <laughs> Zapraszam. Dzień dobry.
Proponujemy na tej wystawie e, mongolskie jurty w trzech wersjach. W wersji Modern Ger, Royal Ger i Traditional Ger. Aktualnie znajdujemy się w jurcie Modern Ger o wymiarach dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. E, cenowo wygląda to w ten sposób, że dwadzieścia pięć metrów kwadratowych to jest czterdzieści trzy tysiące netto, a większa trzydzieści pięć metrów kwadratowych czterdzieści sześć met-, e, tysięcy złotych netto. Same jurty są, e, całoroczne, można zamieszkiwać zarówno w lecie, tak i, e, zimą. Owszem, docieplone, docieplamy wełną drzewną. Wełna drzewna nie absorbuje wilgoci i w ten sposób po prostu, e, dopasowujemy się do warunków europejskich, bo tradycyjne mongolskie jurty zazwyczaj docieplane są filcem. Filc niestety nie zdaje egzaminu w europejskich warunkach, nasiąka wilgocią, no, wydaje taki nieprzyjemny zapach wówczas, prawda, no i wiele takich niedogodności. No i w ten sposób my zaadaptowaliśmy pomysł mongolskich tradycyjnych jurt do europejskich warunków. Nie tylko pod kątem docieplenia, ale również zaprojektowaliśmy jurty w ten sposób, że one są dużo wyższe. Typowo mongolska jurta jest na wysokości, ściana na wysokości gdzieś tak metra sześćdziesięciu, siedemdziesięciu. Natomiast tutaj widzimy, że ściana jest o wysokości dwóch metrów dziesięciu centymetrów, prawda? Poza tym zrezygnowaliśmy ze słupów nośnych, prawda? Tutaj zazwyczaj mongolskie jurty mają dwie słupy nośne.
My zrezygnowaliśmy z tych słupów, bo ograniczają mobilność w środku jurty, prawda? No i zaprojektowaliśmy w ten sposób, że cały ciężar tych krokwi, tego strychu, prawda, rozkłada się na tej stalowej lince, co widzicie tutaj na przykład dookoła, prawda? Na tej stalowej lince po prostu idzie ciężar i rozkłada się po całym perymetrze tej jurty, prawda?
Jak jurta przyjeżdża do klienta? Jest rozłożona?
Tak, do klienta przyjeżdża w postaci rozłożonej, prawda? Mieścimy się w jednym sprinterze, prawda? Czyli nie potrzebujemy na przykład ciężkiego transportu w postaci jakiejś niskopodwoziowej naczepy, prawda, dźwigów i tak dalej. Budujemy jurtę razem z tym ociepleniem w ciągu dwóch dni.
Słuchajcie, jurta jak w iglo normalnie. Nigdy nie byłam w iglo, ale to, co może być ważne, to, to chyba jest najtańsza opcja na tych targach, z tego co się zorientowałam. To są domki na kółkach.
Tak, to są domki na kółkach, na lawetach, którymi możemy się poruszać w dowolne miejsce i, i korzystać po prostu jak z przyczep, jak z kamperów. Akurat ten domek, który tutaj Państwu prezentujemy, jest to, tak jak wspomniałem, domek mobilny i usadowiony na lawecie. Do tego jest taras, który jest również usadowiony na lawecie. Jest to domek bardzo mocno, fajnie doposażony, wyposażony w dwie antresole, w dodatkowy taki kuchnio-salon. W salonie również znajduje się w nim sofa, która jest rozkładana dla dwóch osób. No i w pełni wyposażony w lodówkę, w piekarnik, w, w monitoring, w alarm, w markizy, w rolety. Po prostu naprawdę bardzo bogata wersja Premium Deluxe.
Domek, który prezentujemy na targach, ma jedenaście i pół metra powierzchni użytkowej. Jest to domek, który nie wymaga pozwolenia na budowę, jest niezwiązany z gruntem, można go postawić w zasadzie na każdej działce. Ogranicza nas jedynie możliwość dojazdu i rozładunku ciężkim sprzętem. Ten domek jest teraz w ofercie promocyjnej, ten domek targowy. Możemy go sprzedać klientowi za sto pięćdziesiąt tysięcy brutto. Jest on w pełni wyposażony i również posiada wyposażenie w kamery, w szyfrator z dostępem bez klucza, czyli z dostępem na kod, oraz alarm wewnętrzny.
Masa ciekawych małych domów. Wybór taki, że aż rozbolała głowa, ale najbardziej głowa boli od cen. Mam nadzieję, że domki, które Budda podarował powodzianom, zostaną w rękach tych powodzian, a nie przejdą w posiadanie Skarbu Państwa. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam do nowego studia. Wkrótce kolejne nowe rozmowy w nowym studiu. I dawajcie lajki, subskrybujcie i do zobaczenia.
U Matyldy za płotem.